Był to jeden z tych dni, które wydawały się mijać bez szczególnych niespodzianek, jak wszystkie inne. Paul, mój mąż i ja zostaliśmy zaproszeni na rocznicę ślubu jego rodziców. Znajdowaliśmy się w dużym mieszkaniu jego rodziców w Paryżu, otoczeni rodziną, i muszę przyznać, że nie byłam szczególnie podekscytowana. Nie, że Paul nie był miłym i troskliwym mężczyzną, ale jego rodzina zawsze miała tę dziwną zdolność, by sprawiać, że czułam się pod presją, jakbym była ciągle obserwowana. Przyjęcie osiągnęło swój szczyt. Salon, przepięknie udekorowany kwiatami i wstążkami, był pełen śmiechów i rozmów. Mimo radosnej atmosfery czułam potrzebę krótkiej przerwy, choćby na kilka minut. Nigdy nie czułam się dobrze na dużych spotkaniach rodzinnych i nadszedł moment, by zaczerpnąć świeżego powietrza. Przeprosiłam Paula, który rozmawiał z kilkoma swoimi kuzynami, i ruszyłam w stronę windy. Kiedy zbliżałam się do dolnego piętra, gdzie wiedziałam, że mogę znaleźć chwilę spokoju, zauważyłam, że mój teść, Pierre, szedł za mną. Z uśmiechem zapytał: Potrzebujesz małej przerwy, prawda? Pierre zawsze był dla mnie niezwykle czarujący, może nawet za bardzo. Mimo swoich sześćdziesięciu lat zachowywał urodę i charyzmę, które nie mogły umknąć uwadze. Wiedziałam o tym, ale nigdy nie wyobrażałam sobie, że prośba o chwilę przerwy może być tak dwuznaczna. Tak, tylko na chwilę, odpowiedziałam z nieśmiałym uśmiechem. Winda zamknęła się za nami, a atmosfera natychmiast stała się trochę bardziej klaustrofobiczna. Pierre stał zbyt blisko, ale miałam trudności z zachowaniem uprzedzenia. W końcu był ojcem mojego męża. Nie było nic złego w dzieleniu tej samej przestrzeni, prawda? Ale z biegiem czasu poczucie napięcia w powietrzu rosło. Winda zdawała się stać w miejscu. Spojrzałam na Pierre'a zdezorientowana. Nie rusza się. Mruknęłam. Nacisnął przycisk alarmowy, ale urządzenie nie zareagowało. Westchnął, mówiąc: To typowe dla tej windy, zawsze miała swoje kaprysy. Nie martw się, niedługo się o nas dowiedzą. Spojrzał na swój telefon, ale nie było sygnału. Cóż, wygląda na to, że będziemy musieli poczekać trochę. Starałam się utrzymać uśmiech, ale czułam się coraz bardziej niekomfortowo. Nigdy nie pomyślałam, że znajdę się w takiej sytuacji, zamknięta w windzie z Pierrem, bez żadnej drogi ucieczki. Poczucie bycia uwięzioną nasilało się, gdy ręce Pierre'a zbliżyły się. Wiesz, zaczął miękkim tonem, dziś wyglądasz naprawdę wspaniale. Jego oczy powoli wędrowały po mojej twarzy i zatrzymały się na mnie, jakby mnie dokładnie badały. Mój oddech zatrzymał się, a nieprzyjemna fala gorąca wypełniła moje ciało. Dziękuję, odpowiedziałam, czując, jak krew uderza mi do twarzy.
Starałam się odwrócić wzrok, mając nadzieję, że winda znów się ruszy, ale Pierre wydawał się nie spieszyć z zmianą tematu. Paul ma szczęście, że cię ma, dodał głębszym głosem. Na pewno ci tego wystarczająco nie mówi. Czasami mężczyźni są trochę roztargnieni, ale ja zawsze cię zauważyłem. Napięcie było gęste jak nóż, a jego słowa miały podtekst, którego nie mogłam zignorować. Jego wzrok, intensywny i przenikliwy, zdawał się badać każdą część mnie. Racjonalna część mnie chciała odrzucić to wszystko, ale było coś niepokojącego i magnetycznego w tym, co się działo. Nie mogłam uwolnić się od jego niewidzialnego objęcia. Pierre, nie sądzę, żeby to była odpowiednia rozmowa. Zaczęłam mówić, próbując wyjść z tej sytuacji. Ale zanim skończyłam zdanie, zrobił krok w moją stronę, zmniejszając odległość między nami do minimum. Jego gorący oddech musnął moją skórę, a ja zamarłam sparaliżowana. Myślę, że między nami coś jest, Elodie. Szepnął, jego głos ciepły i otulający. Zawsze to wiedziałem. Moje serce przyspieszyło, a słowa Pierre'a rozbrzmiewały jak echo, które przechodziło przez powietrze. Jak on się ośmielił? Ojciec mojego męża, mężczyzna, który do tej pory był tylko fascynującym i odległym obliczem, teraz patrzył na mnie, jakby zawsze pragnął czegoś więcej. Jego przenikliwe spojrzenie postawiło mnie w niezręcznej sytuacji, a ja nie wiedziałam, jak zareagować. Napięcie między nami było namacalne, jak napięta struna gotowa do zerwania. Moje serce biło mocno w piersi, ale równocześnie cień dezorientacji i ciekawości ogarnął mnie. Jak mogłam być tak sparaliżowana w sytuacji, która powinna być prosta, zwykłe, przypadkowe spotkanie w windzie? A jednak wszystko wydawało się inne. Jego obecność, tak bliska, jego spojrzenie, tak intensywne, odbierały mi dech. Nie wiedziałam, co zrobić, nie wiedziałam, co powiedzieć. Pierre, ze swoją rozbrajającą spokojnością, kwestionował każdą moją pewność. Mężczyzna, którego zawsze widziałam jako postać ojca, mężczyzna, który zawsze wydawał się tak szanowany, teraz zachowywał się zupełnie inaczej. Ale co kryło się za tym zachowaniem? To była tylko kryzysowa chwila. Moment słabości? Czy Pierre naprawdę szukał czegoś, czego nigdy bym sobie nie wyobraziła? Nie sądzę, że wiesz, co mówisz, odpowiedziałam, próbując przejąć kontrolę nad sytuacją. Ale mój głos drżał, a strach, który próbowałam ukryć, stawał się coraz bardziej widoczny. Pierre uśmiechał się, ale jego uśmiech nie był uśmiechem mężczyzny, który żartuje. To był uśmiech, który wydawał się komunikować tajemnicę, wspólną wiedzę, której nigdy nie próbowałam zdobyć. Nie rozumiesz, powiedział, jego ton łagodniejszy, jakby próbował mnie uspokoić. Czasami życie stawia nas w obliczu nieoczekiwanych sytuacji, Elodie, a ja wierzę, że to jest jedna z nich.
Jego bliskość sprawiała, że czułam się uwięziona. Drzwi windy wydawały się dalekie, jakby były odrębnym światem od tego ciasnego, dusznego pomieszczenia. Atmosfera stała się nieznośna. Myśl o Polu, moim mężu, przebiegła mi przez myśli jak błyskawica. Musiała istnieć droga wyjścia, ale nie mogłam jej znaleźć. Pierre, proszę, powiedziałam, starając się zachować zdecydowany ton, ale moje ciało drżało mimo starań. Nie możemy kontynuować tej rozmowy. Jego uśmiech nie stał się szerszy, ale stał się jeszcze bardziej enigmatyczny, jakby to był znak, że osiągnął to, czego chciał. Reakcję. Było, jakby wiedział, że będę się bała, że spróbuję go powstrzymać, ale że to nie wystarczy. Jego ręka delikatnym gestem spoczęła na moim ramieniu. Poczułam dreszcz biegnący wzdłuż pleców, ale nie miałam siły, by go odepchnąć. Już nie wiedziałam, co się dzieje, ani jak mogłam z tego wyjść. Każdy opór, który próbowałam stawić, wydawał się znikać, gdy jego słowa, wyszeptane do ucha, docierały do mnie z siłą cichą, ale przenikliwą. Nie ma się czego wstydzić, Elodie, powiedział, jego oddech ciepły na mojej skórze. Nie jesteś jedyna, która to czuje. Wiem, że i ty to czujesz, że coś jest między nami. Nie musisz się bać. W tym momencie całe moje ciało się sztywne. Jego słowa wstrząsnęły mną do fundamentów, ale była część mnie, która nie mogła zaprzeczyć temu uczuciu dezorientacji, temu uciskowi, który ściskał mi serce. Wydawało się to niemożliwe, ale w głębi moich najskrytszych myśli nie mogłam oprzeć się pytaniu, czy przez chwilę naprawdę byłam nim zauroczona. Zatrzymałam się, oddech krótki, niezdolna do odpowiedzi. Pierre nie przestał patrzeć na mnie, a to światło w jego oczach było jak pułapka, z której nie mogłam uciec. Nie wiedziałam, jak zatrzymać tę spiralę emocji, która narastała we mnie.